Witam wszystkich zainteresowanych inwestowaniem w metale szlachetne, a głównie w srebro. Jest to mój pierwszy film na tym kanale, mam nadzieję, że nie ostatni. Od razu przepraszam za moją dykcję, taka już jest. Pierwszy film i od razu dość istotna wiadomość, niestety dość zła wiadomość, gdyż od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli w momencie nagrywania tego filmu za trzy tygodnie, w Estonii kończy się tak zwany V A T Free na srebro, platynę oraz pallad. Czyli od pierwszego lipca yy, nie nabędziemy już w tak atrakcyjnych cenach yy, srebrne monety yy, w Estonii. Czyli, czyli na takich, na takich stronach u takich dealerów jak Europe Mint czy Europa Bullion. A ceny tam są naprawdę atrakcyjne. Od razu z brzegu możemy sobie sprawdzić, <clears throat> gdzie najtańsza jednouncjowa srebrna moneta kosztuje sto dziewięć złotych. A najtańsza klasyczna bulionówka, w tym wypadku kangur, sto piętnaście złotych. sto dziewięć złotych, sto piętnaście złotych. Gdzie? Na Metal Market, gdzie ceny też są spoko. Najtańsza bulionówka, najtańsza ogólnie moneta jednouncjowa, Britannia, kosztuje sto dwadzieścia trzy złote, czyli w przypadku klasycznych bulionówek mamy osiem złotych różnicy, sześć siedem procent różnicy ceny, a przy-, a w przypadku najtańszej monety mamy różnicę czternastu złotych. To jest pewnie jakieś dwanaście procent, ponad dziesięć procent różnicy ceny. To jest ogromna różnica. Także jeżeli ktoś planuje zakup srebra, no to radzę się zastanowić, czy to nie jest dobry moment, aby zakupić właśnie srebro <clears throat> w Estonii po raz ostatni przy obniżonym podatku V A T. Później już takich okazji pewnie nie będzie, no już pewnie ceny się wyrównają, będą podobne jak w Polsce czy u innych zagranicznych dealerów typu Coininvest, gdzie tam ceny są powiedzmy niższe, ale nie o tyle, tam to złotówkę, dwa, trzy, trzy złote niższe, no to oczywiście Są, jest droższa wysyłka. Koszt wysyłki to jakieś chyba sto pięćdziesiąt złotych. Jest koszt przewalutowania, ale o tym za chwilę. Za chwilę będzie małe lokowanie produktu. Spójrzmy jeszcze na przykład na pallad. Rzadko kto kupuje. Przepraszam, pallad, platynę. Dawniej najdroższy metal. Dziś uncja platyny klon kanadyjski cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Ja tu od razu na, widzę, jak podświetlam sobie, to od razu widzę tutaj przelicznik na złotówkę. Wy tego nie widzicie, tego nie ma przy nagrywaniu ekranu, ale od razu, przy, od razu mówię w złotówkach. Najtańsza platynowa moneta jednouncjowa niecałe pięć tysięcy, gdzie w Polsce no to pewnie około sześć tysięcy trzeba, trzeba za taką monetę dać jakiegoś dealera, być może z drugiej ręki taniej. No. To są ogromne różnice. Yy. Ogólnie ten dealer jest dość sprawdzony. Robiłem, robiłem tam zakupy, nie było problemów. A nawet jak był problem, bo dostałem kilka monet premium dość mocno prasowanych, no to za każdą monetę dostałem zwrot pięć euro. Czyli no myślę całkiem sprawiedliwie. Mamy na to jeszcze trzy tygodnie, aby nabyć. Oczywiście nie zagwarantuję wam, ktokolwiek wam nie zagwarantuje, że za miesiąc czy za dwa miesiące srebro nie będzie tańsze. Nie kupicie go taniej nawet niż teraz w Estonii. No, nikt wam tego nie zagwarantuje. No ale jeżeli teraz planujecie, w tym miesiącu na przykład planujecie zakup, planowaliście zakup, no to naprawdę grzechem nie skorzystać. No bo mamy kilk, od kilku do kilkunastu nawet procent różnicy ceny w srebrnych monetach. Jeszcze jest koszt przewalutowania, ale są takie serwisy, to jest małe lokowanie produktu, jak TransferGo, jak wise kropka com. Tu możecie zredukować koszty przewalutowania tam do trzydziestu złotych czy dwudziestu złotych, no nie pamiętam dokładnie, no ale to przy normalnej stawce przewalutowania to jest jakieś dwa procent, a przy kilku tysięcy, przy zamówieniu na kilka tysięcy koszt przewalutowania to sto pięćdziesiąt złotych może być.
Także linki macie w opisie, tam są moje reflinki. Jeżeli skorzystacie, będę wdzięczny, jeżeli nie, to trudno. Ale mówię, że jest taka opcja. Korzystałem też z tych serwisów, zarówno TransferGo, jak i, jak i wise kropka com. Oczywiście nie musicie korzystać, możecie przelać bezpośrednio przy większych, przy naprawdę jakichś dużych zakupach za, nie wiem, dziesięć tysięcy, piętnaście, to i tak czy inaczej koszt będzie dużo niższy niż przy zakupie yy, srebra w Polsce. Bo no, nie znalazłem cen, takich cen u polskich dealerów. I to jest y, ostatnia okazja. No, są trzy tygodnie od momentu nagrywania tego filmu, są trzy tygodnie na tanie zakupy po niższej stawce V A T. Potem, potem już tej okazji nie będzie. Także to by było na tyle. Pozdrawiam i do następnego.